Dziś nagrywamy jak... Sorry, dotknęłam się, wypiłem kakao. Dziś nagrywamy jak zrobić śmieszne zdjęcia. To znaczy nie zdjęcia. No jakby. I zanim zaczniemy odcinek, to pozdrawiam wszystkie dziewczyny, które mnie oglądają, bo dzisiaj Dzień Kobiet. Pozdrawiam Was, elo. Pozdrawiam też Milenę Masłowską. Dobra. Tylko dajcie lajka, suba i dzwona. Dobra. Na początek musimy Background Eraser. I to będzie o to. Co nie? Chcemy ściąć zdjęcie, co nie? Bierzmy na przykład Bibi. Bo nie. Nie, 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 nie. Chcemy Patryka SpongeBoba. Czy nie? Łeb się najbardziej liczy. On ma ciało z łebem. Przone. Pyk. Pyk. Czy nie? Pyk musimy ściąć, ja nie jestem taki idealny do ścinania. Dobra, to też można ściąć, bo to jest niepotrzebne. SpongeBob, nie musisz być 3D. Albo nie. Jeszcze zrobimy, że niby normalnie. Pyk. Nie. Nie. Pyk. I możemy jeszcze takie coś zainstalować. A to. Change background, super, super impose, wszystko macie w opisie. Więc finish.
No nie, sorry. No. Teraz na przykład może wziąć te PhotoLayer, bo to jest skrót, to jest taki skrót i to ten sam twórca jest. Bierzemy na przykład do tła, no nie wiem, na przykład oto. Pyk, pyk. Dla mnie obojętnie jaki ten. Teraz ryj SpongeBoba. I patrzcie, dzięki temu możecie powiększać, wydłużać, pogrubiać, odwracać i coś tam dalej. A my się zajmiemy dalej, co nie? Sorry. Bierzemy na przykład Leona, co nie? Jak to zrobić, bo nie chcemy, żeby patrzył tak, co nie? Wchodzimy na ten i flip. I będzie się w drugą stronę patrzył. Musimy teraz powiększyć. Nie ciebie. I pyk. Mamy naszego SpongeBoba, co nie? A jak chcemy coś jeszcze dodać, nie wiem. No nie mam tu nic w galerii. W galerii Jurowieckiej. Na przykład to. Flip. Pyk. Jeszcze jeden ryj. Flip.
Pyk. A jak chcemy skasować, to remove. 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 I pyk. Save. Finish. Wchodzimy do naszej galerii. I proszę, mamy. Możemy coś dorysować mu, co nie? Nie wiem. I proszę, i mamy. Więc to chyba było na tyle. Będzie na miniaturce też. A jeszcze wam pokażę, jak na przykład zrobić tak, żeby ten Leon, żeby nie miał ryja. To po prostu pyk, pyk. I tyle. Done. Co nie? Finish. I macie, jakbyście chcieli. Proszę, ja na przykład to zrobiłem. Widzicie? To jest super tapeta 3000. <laughs> Dobra. Więc ja jestem Fryta Mocarz. Pozdrawiam wszystkie dziewczyny, które mnie oglądają. Dzisiaj jest Dzień Kobiet. Wszystkiego najlepszego. I do kolejnego odcinka. Siema.